Nowości styczeń 2015 LEGO City zestawy startowe. 60088 Strażacy zestaw startowy. 60066 Policja wodna zestaw startowy. 60072 Wyburzanie zestaw startowy. 60086 Zestawy startowy LEGO City. LEGO City 60088 Strażacy zestaw startowy. Przeznaczony dla osób w wieku 5-12 lat. W zestawie znajdziemy 4 minifigurki: komendanta, mechanika oraz dwóch strażaków. Mamy tu także kład straży pożarnej oraz elementy warsztatu samochodowego wraz z płomieniami. W zestawie znalazły się także mniejsze akcesoria, takie jak megafon, klucz, mała gaśnica oraz kaski ochronne strażaków. Zestaw składa się z 92 elementów. W warsztacie u mechanika wybuchł pożar. Elementy łatwopalne szybko stanęły w ogniu. Ale właściciel budynku, nie tracąc głowy, wezwał straż pożarną. Całą akcją dowodził doświadczony komendant. Kiedy na miejscu okazało się, że mała gaśnica nie wystarczy, po posiłki wyruszył na kładzie dzielna pani strażak. Z taką ekipą pożar został szybko i sprawnie ugaszony, a mechanik nie stracił swojego miejsca pracy. Zestaw ten jest idealny dla fanów strażaków i straży pożarnej. Zabawa nim będzie czystą przyjemnością. LEGO City 60066 Policja wodna zestaw startowy. Przeznaczony dla osób w wieku 5-12 lat.
W zestawie znajdziemy 4 minifigurki, dwóch policjantów oraz dwóch złodziei. Mamy tu także zwierzę aligatora, tratwę złodziei oraz łódź policyjną o wymiarach 5 cm wysokość, 8 cm długość, 4 cm szerokość. Dodatkowo mamy tu także radio, lornetkę, pająka, dwa wiosła, węża, łopatkę, kajdanki, latarkę oraz banknoty. Zestaw składa się z 78 elementów. Uwaga! Jest zgłoszenie. Dwóch zuchwałych przestępców ucieka z łupem przez bagna. Na swej tratwie chcą odpłynąć jak najdalej ze skradzionymi banknotami. Do akcji ruszają dwaj dzielni policjanci. Mają do dyspozycji szybką łódź ze świetnym silnikiem. Jednak to nie wszystko, bo na bagnach czai się głodny aligator. Kto wyjdzie cało z tej opresji, to dopiero się okaże. Niech tylko ci bezczelni złodzieje wpadną w ręce tego wielkiego aligatora. To nie będzie miłe spotkanie. A może chcesz, by ta historia zakończyła się zupełnie inaczej? Lego City 60072 Wyburzanie, zestaw startowy. Przeznaczony dla osób w wieku 5-12 lat. W zestawie znajdziemy 4 minifigurki: brygadzistę, ekipę wyburzeniową, dwóch mężczyzn i kobietę wraz z akcesoriami. Ładowarka o wymiarach 8 cm wysokość, 10 cm długość, 4 cm szerokość. Fragment budynku z toaletą, rurami i wodą. Dodatkowo mamy tu także dwa pachołki ostrzegawcze, młot pneumatyczny, młot ręczny oraz megafon. Zestaw składa się z 85 elementów. Przyłącz się do ekipy, która specjalizuje się w wyburzeniach budynku. Trzeba jak najszybciej skończyć. Na szczęście został już tylko jeden fragment łazienki.
Możesz uruchomić ciężki młot pneumatyczny, a potem użyć ręcznego młota, by zburzyć ścianę. Kiedy gruzu będzie już bardzo dużo, to wskocz za stery ogromnej ładowarki i zbierz gruz oraz wszystko to, co zostało po rozbiórce. Ten dzień będzie z pewnością pracowity, ale z pomocą tego sprzętu, który posiadasz, będzie łatwiejszy. Możesz także stworzyć własną i niepowtarzalną historię. Z tym zestawem na pewno Ci się uda. LEGO City 60086. Zestaw startowy LEGO City. Przeznaczony dla osób w wieku 5-12 lat. W zestawie znajdziemy 5 minifigurek. Dwóch strażaków, mężczyznę oraz kobietę, pilota helikoptera, pilota motorówki. Pojazdy to motorówka strażaków, helikopter, łódź przestępcy, kład z przyczepką na skuter. Dodatkowe elementy to elementy ognia, łom, skradziony łup, armatka wodna, kask, walkie-talkie. Zestaw składa się z 242 elementów. Oto rozpoczął się zakrojony na szeroką skalę pościg za złodziejem, który uciekł z cennym łupem. W pogoń za nim wyruszyło kilka zastępów policyjnych. Z powietrza obserwuje go policyjny helikopter. Podaje współrzędne do jednostek znajdujących się na ziemi. Sprytny złodziej znalazł kolejną drogę ucieczki. Skradziona łódź to będzie jego zdaniem świetny pomysł.
Nie wie tylko, że policyjna motorówka tylko czeka na sygnał, by wyruszyć w pościg. Jeżeli uda mu się uciec na drugi brzeg, to w pościg wyruszy kład. Ten złodziej nie ma żadnych szans, więc lepiej niech się podda, nim narobi sobie jeszcze więcej kłopotów. Z tak świetnym zestawem i tyloma pojazdami możesz stworzyć własne, niepowtarzalne historie. Więc bierz się do roboty.